Wyobraź sobie zwykłą cegłę. Możesz ją podnieść, zmierzyć linijką i poczuć jej ciężar. Nasz mózg, który ewoluował, aby przyzwyczaić się do świata makroskopowego, sztywno łączy dwie koncepcje. Istnieć oznacza zajmować przestrzeń. Jeśli obiekt ma masę, musi mieć objętość. Jest to jak aksjomat, na którym opiera się nasze postrzeganie rzeczywistości. Jednak gdy tylko zejdziemy do fundamentalnego poziomu materii, logika ta się załamuje. Spotykamy elektron, który jest budulcem wszystkiego, co widzisz wokół siebie. Ma określoną masę, ma ładunek elektryczny, który bije na wschód od wełnianego swetra, ale jednocześnie nie ma absolutnie żadnego rozmiaru. Elektron nie jest małą kulką, nie jest drobinką kurzu, a nawet punktem w zwykłym sensie geometrycznym, który można zobaczyć pod mikroskopem. Jest to obiekt o zerowym promieniu. I tu pojawia się paradoks. Jak coś może mieć masę, energię i wpływ na wszechświat, skoro jego fizyczny zasięg w przestrzeni wynosi zero? Zdrowy rozsądek podpowiada, że jest to niemożliwe, ponieważ nic nie może ważyć niczego, ale elektron istnieje. Zanim rozwiążemy tę zagadkę, kliknij lubię to, jeśli twój umysł już protestuje przeciwko tej logice. Następnie zasubskrybuj, ponieważ odpowiedź jest jeszcze dziwniejsza. Piękny, intuicyjny model Bohra jest głęboko zakorzeniony w naszych umysłach. Łatwo nam wyobrazić sobie elektron jako małą piłeczkę tenisową. Jednak ta idylla zostaje zburzona, gdy zderza się z surowymi prawami klasycznej elektrodynamiki. Faktem jest, że każdy obiekt naładowany poruszający się z przyspieszeniem, a ruch kołowy jest zawsze przyspieszeniem, musi emitować energię w postaci światła. Gdyby elektron był prawdziwą fizyczną piłką latającą wokół jądra, traciłby energię w katastrofalnym tempie. Skutkiem tego byłaby prawdziwa tragedia na skalę wszechświata. Po utracie energii piłka ta zaczęłaby zwalniać i spiralnie opadać na jądro. Obliczenia pokazują, że życie takiego klasycznego atomu trwałoby tylko około dziesięć do potęgi minus jeden sekundy. Gdyby elektrony były piłkami, cała materia we wszechświecie, w tym ty i ja, natychmiast zapadłaby się w błysku światła. Fakt, że istniejemy, a atomy są stabilne, stanowi niepodważalny dowód. Elektron nie zachowuje się jak ciało stałe i nie podlega prawom ruchu klasycznego. Dlatego też, jeśli nasz zdrowy rozsądek i fizyka klasyczna zawodzą w obliczu punktowej natury elektronu, musimy zwrócić się ku niepodważalnemu językowi eksperymentu. Fizycy nie przyjęli po prostu idei zerowego wymiaru. Przez lata próbowali wykryć go fizycznie, stosując najbardziej zaawansowane metody. Słynne eksperymenty z pułapką Penninga, przeprowadzone w szczególności przez laureata Nagrody Nobla Hansa de Meya, stały się kluczowym dowodem punktowej natury elektronu.
Pułapka Penninga to niezwykle złożone urządzenie, w którym pojedynczy elektron lub pozyton może zostać schwytany i izolowany w próżni przez miesiąc przy użyciu kombinacji silnych pól magnetycznych i elektrycznych. Wyobraź sobie najdoskonalszą klatkę na świecie, zaprojektowaną do przetrzymywania pojedynczej cząstki kwantowej. Wewnątrz tej pułapki naukowcy zmierzyli jedną z najbardziej tajemniczych właściwości elektronu, jego moment magnetyczny, znany jako współczynnik G. Gdyby elektron był nawet maleńką kulką o wewnętrznej strukturze lub zdeformowanym kształcie, jego współczynnik G musiałby odbiegać od wartości przewidywanej przez elektrodynamikę kwantową. A jest to najdokładniejsza teoria w historii nauki, oparta na postulacie, że elektron osiągnięty przez Demilta był niesamowity. Zmierzony współczynnik G pokrywał się z teoretyczną prognozą z niewyobrażalną dokładnością do dwunastu miejsc po przecinku. W szczególności ta zbieżność oznacza, że jakakolwiek struktura wewnętrzna, jaką może posiadać elektron, nie ma absolutnie żadnego wpływu na jego właściwości magnetyczne. W rezultacie eksperyment ten pozwolił nam ustalić górną granicę promienia elektronu. Musi on być mniejszy niż dziesięć do potęgi osiemnastej metrów. Aby docenić tę prawdę, wyobraź sobie, że elektron został powiększony do rozmiarów widzialnego wszechświata, wówczas jego promień, którego nie byliśmy w stanie zmierzyć, byłby mniejszy niż grubość pojedynczego ludzkiego włosa w tym powiększonym wszechświecie. Dosłownie szukaliśmy ściany i natrafiliśmy na pustkę. Ten rozmiar nie tylko potwierdza, że elektron jest bardzo mały, potwierdza on, że nie ma w nim żadnej obserwowalnej geometrii. Niesamowite, ale prawdziwe. Idealna zbieżność eksperymentów z teorią postulującą zerowy rozmiar elektronu doprowadziła do katastrofalnego wyniku matematycznego. Gdyby natura podlegała fizyce klasycznej, elektron istniałby, ale natychmiast uległby samozniszczeniu. U podstaw tego problemu leży koncepcja energii własnej cząstki lub samodziałania. Elektron ma ładunek elektryczny, a ładunek ten tworzy wokół siebie pole elektryczne. Aby zgromadzić ten ładunek w określonej objętości, potrzebna jest energia, która jest magazynowana w polu. Dlatego też, jeśli zastosujemy się do idei punktowości i ustawimy promień elektronu na zero, mianownik wzoru stanie się zerowy. Dzielenie przez zero prowadzi do matematycznej osobliwości. Energia potrzebna do wytworzenia ładunku punktowego staje się nieskończona. Wyobraźmy sobie tę sytuację na poziomie intuicyjnym. Mamy miękką gumową piłkę pokrytą elektrycznością statyczną. Ładunki na powierzchni odpychają się nawzajem. Zaczynasz ją ściskać, pokonując to odpychanie. Im mniejszy promień, tym więcej energii zużywasz. Gdybyś próbował ścisnąć ten ładunek do matematycznego punktu, zużyłbyś nieskończoną ilość energii. Ten energetyczny potwór ma przerażające konsekwencje związane z największym równaniem Einsteina. E równa się m razy c do kwadratu.
Jeśli energia elektronu jest nieskończona, to jego masa czysta, masa bez oddziaływania z innymi polami, również musi być nieskończona. Elektron punktowy, pomimo swojej niewyobrażalnie małej wielkości, powinien teoretycznie zawierać energię milion razy większą niż energia całego widzialnego wszechświata i oczywiście natychmiast zapadać się w czarną dziurę. W rezultacie fizycy stanęli przed przepaścią. Eksperymenty krzyczą o punktowości, a równania opisujące tę punktowość dają krzyczący nonsens, nieskończoność. Kryzys ten wymagał najbardziej śmiałego i kontrowersyjnego rozwiązania w historii fizyki, które omówimy dalej. To jest punkt przełomowy. Pokaż swoje zaangażowanie. Zostaw komentarz z domysłem dotyczącym rozwiązania i zapisz się, aby uzyskać odpowiedź. W konsekwencji, gdy zrozumieliśmy, że punktowy elektron ma nieskończoną masę i energię zgodnie z prawami fizyki, fizycy znaleźli się w impasie. Jednak zamiast się poddać, Richard Feynman, Julian Schwinger i Sin-Ita Tamana znaleźli interesujące rozwiązanie, które na zawsze zmieniło naukę. Rozwiązanie to nazywa się renormalizacją. Kluczową ideą renormalizacji jest to, że nigdy nie obserwujemy gołego elektronu, tego bardzo gołego matematycznego punktu, który daje nieskończoną energię. Elektron jest zawsze otoczony próżnią kwantową, która wbrew intuicji nie jest pusta. W rzeczywistości jest to kipiące morze wirtualnych cząstek, fotonów i par elektron-pozyton, które nieustannie powstają i natychmiast znikają. Ten wir wirtualnych cząstek otacza nasz punktowy elektron, tworząc rodzaj wirtualnej chmury. W ten sposób zawsze obserwujemy tylko ubrany elektron. Punktowy ładunek wraz z otoczeniem. Wyobraźmy sobie tę sytuację na przykładzie pływania w bagnie. Problem. Twój przyjaciel jest nagim elektronem, ale zgodnie z naszymi obliczeniami, aby się poruszać, musi mieć nieskończoną bezwładność. Rzeczywistość. Obserwujesz, jak się porusza, ale jest on zawsze ubrany w ciężki, mokry kombinezon, pokryty nieskończoną ilością błota. Jest to wirtualna chmura, renormalizacja. Nie możemy zmierzyć naszego nagiego przyjaciela. Mierzymy tylko jego ubraną wagę, na przykład dziewięćdziesiąt kilogramów. Fizycy mówią, załóżmy, że nieskończona naga waga przyjaciela plus nieskończona, ale ujemna energia związana z brudem na kombinezonie powinny dać w sumie obserwowane dziewięćdziesiąt kilogramów. Zasadniczo renormalizacja pozwala nam wziąć nieskończoność nagiego elektronu i obliczyć na jej podstawie nieskończoność jego pola, tak aby pozostała skończona liczba była właśnie masą, która jest mierzona. Niemniej jednak ta brudna sztuczka okazała się niezwykle skuteczna. Dzięki renormalizacji fizycy byli w stanie skonstruować elektrodynamikę kwantową.
Przewiduje ona wyniki, które pokrywają się z eksperymentem do dwunastu miejsc po przecinku, co byłoby niemożliwe bez uznania elektronu za cząstkę punktową i zastosowania renormalizacji. Dlatego też, aby ostatecznie rozwiązać paradoks masy bez objętości, konieczne jest zaakceptowanie najnowocześniejszej i najpiękniejszej koncepcji w fizyce, jaką jest kwantowa teoria pola. Wymaga to od nas porzucenia idei, że elektron jest małą cząstką, która lata w pustej przestrzeni. W rzeczywistości dla każdego rodzaju cząstki elementarnej istnieje własne pole, które w sposób ciągły i nierozerwalny wypełnia cały wszechświat. Istnieje pole elektronowe, pole fotonowe, pole kwarkowe i tak dalej. Pola te są jak niewidzialne, ale gęste warstwy, które tworzą tkankę rzeczywistości. Innymi słowy, elektron nie jest punktem unoszącym się w polu elektronowym. Jest kwantem samego pola. Wyobraź sobie ogromny, niekończący się i całkowicie spokojny ocean. To jest pole elektronowe. Dopóki ocean jest spokojny, nie widzimy elektronów. Ale jeśli po powierzchni wody przechodzi fala o określonej energii, postrzegamy tę falę jako oddzielny, zlokalizowany obiekt, który może się poruszać i przenosić energię. Fala ta nie ma twardych granic ani rozmiarów w klasycznym sensie. Nie jest zbudowana z niczego innego. Jest to sama woda, ale w stanie lokalnego, tymczasowego ruchu. Podobnie, kiedy widzimy elektron, w rzeczywistości obserwujemy zlokalizowany szczyt energii w polu elektronowym. W związku z tym zerowy rozmiar elektronu nie jest problemem, ale naturalną konsekwencją jego natury. Możemy zapytać, jaki jest rozmiar fali dźwiękowej. Fale mają długą częstotliwość, ale nie mają sztywnych granic fizycznych. To samo dotyczy elektronów. Mają energię, masę, ładunek i pęd. Ale te właściwości należą do fali pola, a nie do jakiegoś stałego ciała geometrycznego. Ta fundamentalna zmiana wyjaśnia, dlaczego wszystkie elektrony są absolutnie identyczne. Wszystkie są identycznymi częściami wzbudzenia tego samego pojedynczego pola elektronowego. Gdyby były fizycznymi kulkami, mogłyby różnić się kształtem, ale fale na oceanie są zawsze standardowe, jeśli ich energia jest taka sama. Co więcej, elektron ma fundamentalną cechę, która położy kres wszelkim próbom przedstawienia go jako obiektu klasycznego. Jest to spin, jego własny moment pędu. W fizyce klasycznej, aby mieć moment pędu, ciało musi obracać się wokół swojej osi. Łatwo rozumiemy, że Ziemia ma moment pędu, ponieważ fizycznie się obraca. W fizyce klasycznej moment pędu zależy bezpośrednio od masy, promienia i prędkości obrotowej. Gdyby elektron był nawet maleńką kulką i spróbowaliśmy obliczyć, jak szybko musiałby się obracać, aby wytworzyć obserwowany spin, napotkalibyśmy brutalną sprzeczność. Prędkość obrotu na jego powierzchni musiałaby wielokrotnie przekraczać prędkość światła.
Jest to niewyobrażalne przyspieszenie i naruszenie fundamentalnego ograniczenia kosmicznego Einsteina. Postulatu, że nic nie może poruszać się szybciej niż światło. Ponieważ prawa fizyki zabraniają takiego ruchu, jesteśmy zmuszeni przyznać, że spin elektronu nie jest fizycznym obrotem. Jednak spin nie jest błędem matematycznym, ale rzeczywistą, mierzalną właściwością. Fizycy nazwali go spinem wyłącznie z powodu tradycji historycznej. W rzeczywistości jest to wrodzona właściwość kwantowa, tak fundamentalna jak masa i ładunek. Innymi słowy, spin najlepiej postrzegać jako wewnętrzny kompas lub przełącznik dwupozycyjny. Elektron może znajdować się tylko w jednym z dwóch stanów: spin w górę lub spin w dół. Nie jest to ruch, ale wewnętrzna orientacja w czasoprzestrzeni, która nie wymaga od cząstki posiadania fizycznego rozmiaru lub osi obrotu. Jest to właściwość nieodłącznie związana z najbardziej fundamentalną naturą pola, o której mówiliśmy wcześniej. Ten paradoks tylko podkreśla, że gdyby elektron był kulą, nie działałby. Działa on właśnie dlatego, że jest bezstrukturalnym punktem zaburzenia, którego właściwości są określane wyłącznie przez prawa kwantowe. W konsekwencji, jeśli jest to elektron, klasyczna definicja masy jako miary ilości materii całkowicie traci swoje znaczenie. We współczesnym rozumieniu masa elektronu nie jest miarą jego pełności, ale miarą jego oporu wobec ruchu. Opór ten jest tworzony przez najbardziej tajemniczy składnik wszechświata, pole Higgs. W przeciwieństwie do pola elektronowego, które tworzy cząstki elektronowe, pole Higgs różni się tym, że jest wszechobecne i zawsze aktywne, mając wartość niezerową w każdym punkcie przestrzeni. Wyobraź sobie, że cały wszechświat jest wypełniony niewidzialnym, bardzo gęstym, lepkim medium. Kiedy cząstka próbuje się przez nie przemieszczać, napotyka opór. Kluczową ideą jest siła oddziaływania. Pole dziewiętnastego oddziałuje z różnymi cząstkami na różne sposoby. Spójrzmy na przykład. Foton jest cichym gościem na przyjęciu. Przemieszcza się wśród tłumu w polu Higgs, nie witając się z nikim i nie zatrzymując się przy nikim. Ponieważ nie napotyka oporu, jego masa wynosi zero. Elektron jest znanym gościem. Wchodzi w niewielką interakcję z tłumem, wita się z każdym, ale przechodzi stosunkowo szybko. Pole Higgs lekko przylega do elektronu. Ten niewielki opór postrzegamy jako jego masę. Dlatego elektron jest stosunkowo lekki. Kwark górny jest najcięższym znanym cząstką elementarną. Jest supergwiazdą. Oddziaływuje z polem siedemnaście tak silnie, że otacza go tłum, znacznie go spowalniając. Ten silny opór nadaje mu ogromną masę. Zatem zerowy rozmiar elektronu nie stanowi problemu dla istnienia masy. Masa nie jest czymś, co elektron posiada ze względu na swoją objętość, ale czymś, co elektron nabywa dzięki oddziaływaniu z polem Higgsa.
Im silniejsze oddziaływanie cząstki punktowej z tym wszechobecnym polem, tym większa bezwładność, którą mierzymy jako masę. To eleganckie rozwiązanie modelu standardowego całkowicie godzi punktową naturę elektronu z jego ciężarem. Jednak nawet po wszystkich błyskotliwych sukcesach modelu standardowego, wielu fizyków uważa, że nasz opis elektronu i innych cząstek jest niekompletny. Tutaj pojawia się teoria strun, najbardziej ambitna i rewolucyjna idea, której celem jest stworzenie teorii wszystkiego. Teoria strun oferuje radykalne rozwiązanie paradoksu zerowego rozmiaru. Elektron ma rozmiar, ale jest on tak niewiarygodnie mały, że wydaje nam się punktem. Kluczową ideą jest to, że cząstki elementarne nie są punktami matematycznymi, ale maleńkimi, wibrującymi, jednowymiarowymi strunami lub pętlami. W przeciwieństwie do modelu standardowego, w którym elektron, foton i kwark są trzema różnymi, ale powiązanymi punktami, w teorii strun wszystkie one są różnymi trybami wibracji tej samej struny elementarnej. Wyobraź sobie strunę gitary. Jest ona jedna, ale w zależności od tego, jak ją wibrujesz, słyszysz różne dźwięki. W tym obrazie struna jest podstawowym budulcem wszechświata. Elektron to struna wibrująca z jedną częstotliwością. Foton to ta sama struna wibrująca z inną częstotliwością. Nie są to więc różne cząstki, ale różne dźwięki grane na jednej kosmicznej strunie. To eleganckie wyjaśnienie w naturalny sposób łączy wszystkie znane cząstki. Najbardziej ekscytującą cechą teorii strun jest jej skala. Rozmiar tej struny jest równy długości Plancka. Jest to około dziesięć do potęgi minus trzydzieści pięć metrów. Aby zrozumieć tę skalę, należy pamiętać, że nasze najpotężniejsze akceleratory potwierdziły precyzję elektronu do dziesięciu do potęgi minus osiemnaście metrów. Długość Plancka jest miliard miliardów razy mniejsza od tej wartości. Nie jesteśmy w stanie nawet zbliżyć się do zobaczenia tej wielkości. W ten sposób teoria strun uwalnia nas od matematycznego koszmaru nieskończonej energii, ponieważ ładunek jest teraz rozłożony na skończonej, choć niewiarygodnie małej długości, co pozwala uniknąć osobliwości. Niemniej jednak należy pamiętać, że teoria strun jest nadal tylko fizyką spekulatywną. Jest matematycznie piękna i eliminuje wiele paradoksów, ale nie została jeszcze potwierdzona żadnym bezpośrednim eksperymentem. To właśnie w tym kierunku naukowcy poszukują ostatecznej odpowiedzi na pytanie o rozmiar elektronu. Oto co możesz zrobić już teraz, jeśli ta podróż od cegły do kosmicznego struny skłoniła cię do ponownego przemyślenia rzeczywistości, daj nam znać. Polub ten film, aby poinformować YouTube, że jest to treść, której szukasz. Subskrybuj i włącz powiadomienia, aby uzyskać więcej szczegółowych informacji. I co najważniejsze, zostaw komentarz. Jakie jest twoje zdanie? Punkt, fala czy wibrująca struna? To właśnie rozmowa popycha nas do przodu. Dziękujemy za obejrzenie.